Sylwester w tańcu i w biegu oraz bezpieczniejsze przejścia dla pieszych. Rozpoczynamy pierwsze w dwa tysiące trzynastym roku wydanie programu Miasto Żyje.
Tradycyjnie już wielu płocczan powitało Nowy Rok przed ratuszem. Do tańca zaprosili ich Ramona Ray oraz zespół Belfast, grający covery grupy Boney M. Życzenia wszystkim zebranym złożył prezydent Płocka Andrzej Nowakowski.
Dużo, dużo szczęścia, radości, pomyślności dla wszystkich w dwa tysiące trzynastym roku.
Wspólnie z prezydentem uczestnicy imprezy odliczyli ostatnie dziesięć sekund starego roku oraz obejrzeli dziesięciominutowy, imponujący pokaz fajerwerków. Znaleźli się i tacy, którzy postanowili nie czekać z witaniem Nowego Roku do północy i świętowanie rozpoczęli koło południa. Ponad sto osób uczciło nadejście dwa tysiące trzynastego, biorąc udział w biegu sylwestrowym. Do pokonania były dwa okrążenia wokół Sobótki. Wśród śmiałków, którzy zmagali się nie tylko z dystansem, ale i z porywistym wiatrem, był między innymi prezydent Andrzej Nowakowski. Bieg zorganizował parafialno-uczniowski Klub Sportowy Wiktoria. Kolejne przejścia dla pieszych w Płocku są bezpieczniejsze. Miejski Zarząd Dróg w ostatnim czasie doświetlił i dodatkowo oznakował jedenaście takich miejsc. Wszystko w ramach programu Jasno i Bezpiecznie. Podświetlenie przejść i znaków funkcjonuje po zmierzchu, jest uruchamiane razem z oświetleniem ulicznym. Ostrzegawcze pulsatory diodowe działają przez całą dobę. Do grona odznaczonych medalem Laude Probus dołączył podczas grudniowej sesji Rady Miasta Mirosław Łakomski. Prezydent Płocka Andrzej Nowakowski uhonorował go w ten sposób za czterdzieści lat pracy twórczej.
Za wybitne osiągnięcia artystyczne, za dokumentowanie najnowszej historii Płocka oraz ocalenie od zapomnienia ludzi i miejsc ważnych dla miasta. Nadaję panu ten medal Laude Probus.
Mirosław Łakomski jest malarzem, grafikiem, fotografem, autorem kilku książek o Płocku, będących zbiorami wspomnień oraz unikalnych fotografii miasta sprzed lat. Na zakończenie zaproszenia. W Książnicy Płockiej można oglądać wystawę poświęconą Brunonowi Schulzowi. Na ekspozycji między innymi zdjęcia i dokumenty ze zbiorów Warszawskiego Muzeum Literatury i klimatyczne zdjęcia dawnego Drohobycza. Całość bardzo ciekawie zaaranżowana na uliczkę sprzed lat.
Bardzo ciekawie prezentuje się też wystawa w Muzeum Mazowieckim, przygotowana z okazji pięćdziesięciolecia Płockiego Towarzystwa Fotograficznego. Podziwiać można między innymi pochodzące z dziewiętnastego wieku pierwsze zdjęcie Płocka, aparaty fotograficzne sprzed lat i prace płockich fotografów. Na odwiedzających muzeum czeka mnóstwo ciekawostek i rarytasów fotograficznych prezentowanych w wyjątkowo pomysłowy sposób. szóstego stycznia ulicami Płocka po raz drugi przejdzie Orszak Trzech Króli. Do udziału w barwnym korowodzie, podobnie jak w poprzednim roku, zaproszeni są wszyscy płocczanie. Orszak wyruszy o godzinie dwunastej ze Starego Rynku i przejdzie do katedry. Na trasie przemarszu zostaną odegrane scenki rodzajowe.